Jedną z przyczyn wypadków drogowych jest brak umiejętności przewidywania przyszłości. Nie chodzi tu o zdolność wróżenia ze szklanej kuli, ale dostępną dla wszystkich wyobraźnię. To czynnik niezbędny do bezpiecznej jazdy samochodem. Dzięki niej możemy przewidzieć potencjalne skutki naszych decyzji.
Jedną z ważnych przyczyn wypadków, tych najgroźniejszych, tych, w których giną ludzie, jest nieudzielenie pierwszeństwa przejazdu. Z takimi przyczynami wypadków policjanci mają do czynienia tam, gdzie są skrzyżowania.
Nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu jest rzeczywiście problemem, to istotna przyczyna wielu wypadków drogowych, statystyki o tym wyraźnie mówią. Nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu musimy niestety powiązać z prędkością, z niezachowaniem szczególnej ostrożności, szczególnie na skrzyżowaniach.
Jak skorzystać z wyobraźni w takiej sytuacji? Warto zadać sobie kilka pytań. Co się stanie, gdy wymuszę pierwszeństwo przejazdu na rozpędzonej ciężarówce? Jak się może ona zachować w trakcie hamowania? Czy i jak mogą ucierpieć inni uczestnicy ruchu? A także co sobie pomyślą o mnie moi pasażerowie? Na kogo wyjdę w ich oczach? Człowieka rozsądnego czy wariata drogowego? Wyobraźnia pozwoli nam to ocenić, ale i jej nie można ślepo ufać.
Być może kiedy już dotrze do nas informacja przetworzona przez nasz mózg, że powinniśmy ustępować pierwszeństwa przejazdu, jest już za późno. Wydłużona droga hamowania powoduje, że już znajdujemy się na skrzyżowaniu.
Czy jest coś lepszego od wyobraźni? Tak. Przestrzeganie przepisów, rozsądek i zasada ograniczonego zaufania. To one spowodują, że nie zabijesz i nie dasz się zabić.